Detektyw to jeden z najlepszych seriali dramatycznych ostatnich lat. Mroczny i ciężki kryminał z Matthew McConaugheyem i Woodym Harrelsonem podbił serca fanów za sprawą genialnego klimatu dusznej Luizjany, wciągającego scenariusza i aktorstwa najwyższej próby. Dziś przedstawiamy najciekawsze fakty związane z dziełem Nicka Pizzolatto i Cary'ego Fukunagi. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście detektywa, bądźcie spokojni. Ciekawostki nie zdradzające zbyt wiele treści omawiamy najpierw, a te pełne spoilerów zostawiamy na koniec.
I can read this off you.
Woody Harrelson i Matthew McConaughey, czyli odtwórcy głównych ról, pochodzą z Teksasu, stanu graniczącego z Luizjaną, w której rozgrywa się akcja serialu. W dodatku przyjaźnią się ze sobą od dawna i, jak mówią, praca nad serialem nie wpłynęła w żaden sposób na ich relacje. Na początku Matthew McConaughey miał wcielić się w postać Martiego, lecz aktor postawił twórcom ultimatum. Wystąpi w serialu tylko jeśli będzie mógł zagrać Rusta. Jak widać, detektywowi wyszło to na dobre.
This is gonna happen
Ogromne drzewo w pierwszym odcinku, przy którym zostaje znalezione ciało Dory Lang, nie zostało wybrane przypadkowo. Jego majestatyczność skojarzyła się twórcom z symboliką rajskiego drzewa życia, a układ rozłożystych gałęzi miał symbolizować ludzki układ nerwowy. Zgodnie z intencją scenarzysty Nicka Pizzolatto i reżysera serialu Cary'ego Fukunagi, cały pierwszy sezon nakręcono na taśmie filmowej, nie korzystając ani razu z zapisu cyfrowego.
Because they have a friendship outside of this friendship that they're.
That's what the preacher sells. Same as a shrink.
Aby dobrze przygotować się do roli Rusta, Matthew McConaughey sporządził czterystupięćdziesięciostronicową analizę ewolucji swojej postaci. Jak się później okazało, pracochłonny wysiłek się opłacił, a charakter jego bohatera okazał się w dużej mierze zasługą kreatywności aktora.
In this universe, can we process time linearly?
We really don't want to do that.
Well, is this supposed to be admissible?
W pierwszym odcinku, podczas sceny przesłuchania, Rust prosi, by przyniesiono mu piwo.
Pick my brain.
Dopiero wtedy powie detektywom to, co wie. Jak zdradził twórca serialu Nic Pizzolatto, jednym z powodów, dla których Rust o to poprosił, był fakt, że zeznania udzielone pod wpływem alkoholu według amerykańskiego prawa nie mogą być wykorzystane jako dowód w ewentualnym procesie.
You can barely stand up.
Ogółem w serialu Rust Cohle wypalił czterdzieści dziewięć papierosów i wypił osiem piw. Poziom przeciętnej polskiej domówki, oczywiście w przeliczeniu na jednego uczestnika. Za dziwnymi rysunkami Audrey, córki Martiego, na przykład żółtej spirali lub innych szkiców wskazujących na to, że dziewczynka wie coś o śledztwie detektywów, nie kryje się żadna głębsza historia. Audrey chciała najprawdopodobniej zwrócić na siebie uwagę ojca i nie miała nic wspólnego ze sprawą, na co wskazywałyby niektóre teorie zagorzałych fanów produkcji, które później skrytykował zresztą sam Fukunaga.
I uh, grew up in Alaska. I've been working here the last ten, twelve.
W jednej ze scen Rust wypowiada słowa:
Behind, fat ass.
Powiedzenie zostało prawdopodobnie zaczerpnięte z komiksu Daredevil wydanego w dwa tysiące trzecim roku, w którym jeden z charakterów używa takich samych słów. Zwrot ten jest rodzajem toastu w języku hebrajskim. Jak widać, oprócz nihilistycznych i kryminalistycznych lektur, Rust czytał również komiksy.
All the trouble this guy went.
Detektyw to trzecie ekranowe spotkanie Matthew McConaughey'a i Woody'ego Harrelsona. Wcześniej współpracowali na planie filmu Ed T V oraz Surfera.
Group is, huh?
Can you see Texas up there on your high horse?
Matthew McConaughey gra w serialu zagorzałego ateistę, Harrelson chrześcijanina.
Nation into darkness.
W rzeczywistości jest na odwrót, to Harrelson jest ateistą, podczas gdy McConaughey katolikiem.
Propensity. Poverty at the end of folks putting what few bucks they do have in a little wicker basket.
And Cohle's later idea and obsession that there might be more people involved.
Zdjęcia do serialu trwały ponad sześć miesięcy, podczas których ekipa filmowa mieszkała w Nowym Orleanie.
So I can get back on the case and solve it myself. You know, see what you get.
Zdarzało się, że wieczorami odbywały się tam skromne przyjęcia z udziałem twórców i aktorów.
Matthew is a really good buddy of mine for a long time, so it's
Podczas jednego ze wspólnych wyjść McConaughey podobno bardzo pokłócił się z Nickiem Pizzolatto o postać Rusta. Na szczęście panowie pogodzili się ze sobą.
The cop film is always based on conflict.
Reżyser serialu Cary Fukunaga zaznaczył, że mimo wszystkich rozmaitych i rozbudowanych teorii fanów oraz okultystycznych i metafizycznych wskazówek pozostawionych widzowi na przestrzeni serialu, sedno detektywa tkwi w relacji Rusta i Martiego.
I can have just one beer without being drunk.
Wtórował mu zresztą Nic Pizzolatto.
People incapable of guilt usually do have a good time. Human life, yeah.
Największym wyzwaniem dla McConaughey'a było odegranie roli Rusta z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Aktor przyznał, że ten etap wcielania się w postać był dla niego stosunkowo nudny i wymagał największej samodyscypliny. Symbol, który w kilku odcinkach pojawia się na niebie, został zaczerpnięty przez twórców z wiersza Powtórne przyjście Williama Yeatsa. Pizzolatto porównał symbol do zwężającego się wiru, który pojawia się we wspomnianym utworze.
Take.
You ever see something like this?
Po sukcesie pierwszego sezonu fani szybko domagali się informacji na temat zapowiadanej drugiej serii. Nic Pizzolatto zaspokoił więc ciekawość widzów wiadomością, że kolejny sezon będzie o tajemniczej, okultystycznej historii ze zbrodnią w tle, a całość zahaczy o przemysł transportowy. Nowina szybko obiegła cały serialowy świat, podczas gdy okazała się plotką wyssaną z palca przez samego Pizzolatto, który później przyznał, że był już zmęczony ciągłymi pytaniami o szczegóły kontynuacji detektywa. Do obsady drugiego sezonu przymierzane były największe hollywoodzkie gwiazdy: Christian Bale, Jessica Chastain, Leonardo DiCaprio, Jessica Biel, Joaquin Phoenix czy Brad Pitt. Mało? Ostatecznie okazało się, że były to kolejne plotki, a może pewna forma reklamy zbliżającego się drugiego sezonu. W tym zobaczymy ostatecznie Colina Farrella, Rachel McAdams i Vince'a Vaughna. I tu kończą się bezpieczne ciekawostki związane z detektywem. W dalszej części zapraszamy na te zawierające spoilery. Wideo przedstawiające rytualny mord dokonany na Marii Fontenot zostało zrealizowane praktycznie bez udziału ekipy. Między innymi z uwagi na mały rozmiar pomieszczenia, w którym rozgrywała się akcja, Cary Fukunaga nakręcił je samodzielnie, trzymając kamerę na ramieniu. Zaowocowało to przerażającym realizmem nagrania. W finałowym odcinku Errol ogląda w telewizji Północ, Północny Zachód Alfreda Hitchcocka. Twórca serialu wyznał, że miał taki pomysł na tło tej postaci. Pokazać, że mężczyzna, którego głos jest niewyraźny przez posiadane blizny, uczy się poprawnie wymawiać słowa właśnie dzięki oglądaniu filmów na wideo.
I'll tell you about the Yellow King.
A tak właśnie wygląda Yellow King, czyli słynny Żółty Król, przyczyna całego zła w detektywie. Jeżeli po ostatnim odcinku wciąż macie problem z odpowiedzią na pytanie o tę postać. Sceny finałowej konfrontacji w Carcosie zostały nakręcone w rzeczywistym plenerze. Miejsce jest lokacją w Luizjanie o nazwie Fort Macomb. Pierwotnie zakończenie miało rozgrywać się w lesie, lecz w Nowym Orleanie nie znaleziono odpowiednio dobrego pleneru. Cary Fukunaga wyznał, że ekipa znalazła Fort Macomb niemal przez przypadek, a wybór opuszczonego, pełnego grozy i wężów miejsca okazał się strzałem w dziesiątkę.
To your right, little priest. Take the bride's
We wspomnianej Carcosie głos Errola brzmi, jakby pojawiał się jednocześnie we wszystkich zakątkach. Nie było w tym nic nadprzyrodzonego. Carcosa miała po prostu świetną akustykę, a końcowa wizja Rusta była halucynacją. Stąd ten efekt.
It's coming from my files, Marty.
Harrelson i McConaughey przygotowywali się do sceny bójki przed posterunkiem policji przez kilka tygodni. Obaj porównywali walkę do tańca, który według nich pomaga przygotować się do sceny o takim charakterze. Źródłem inspiracji dla mitologicznego tła w detektywie był dla twórców zbiór opowiadań Roberta W. Chambersa pod tytułem The King in Yellow, czyli Król w żółci. Książka, która przez ponad sto lat pozostawała nieodkryta, zyskała na ogromnej popularności po emisji serialu. Wspomniana Carcosa zawdzięcza swoją nazwę właśnie opowiadaniom Chambersa. Twórcy potwierdzają, że kosmiczna przestrzeń i gwiazdy, które widzi Rust w Carcosie w ostatnim odcinku, to jego halucynacja, która nie ma w sobie nic mistycznego. Jednak ponieważ temat kosmologii i sensu istnienia przewija się przez cały serial, Fukunaga i Pizzolatto chcieli, by w ten symboliczny sposób pojawił się w finale produkcji. Nic Pizzolatto rozważał bardziej pesymistyczne zakończenie serialu, podczas którego Marty i Rust nie wydostają się z labiryntu. Ostatecznie zmienił zdanie, ale starcie bohaterów z mordercą z Carcosy zachowało swój niezwykle mocny charakter.
For the church. I know we're looking for the church. We ain't got no church.
Zresztą pewnie zastanawialiście się nad tym, jak detektyw Papania znalazł w finale serialu naszych konających bohaterów. Mimo że w odcinku tego nie widać, to Martiemu najprawdopodobniej udało się zadzwonić po wsparcie.
I believe no shit is the proper.
I na koniec jeszcze jedna ciekawostka związana z finałem serialu. Tytuł ostatniego odcinka brzmi Form and Void, czyli dosłownie kształt i próżnia. Odnosi się do początkowych słów Księgi Rodzaju, mówiących o tym, że na początku ziemia była bezładem i pustkowiem.
You left back there.
Ten początkowy fragment Biblii łączy się też z ostatnim monologiem Rusta, będącym zwieńczeniem opowieści.
You know, you're looking at it wrong. That sky thing. How's that? Well, once there was only dark. When you ask any lights went it.